Oj, moi kochani, ludzie to wiecie co tak godają. W adwencie to same zięcie, a w karnawale nie ma ich wcale. Ale może to i prawda, bo żadnego wesela u nas nie było. Ale dobrze, że u nas to mamy swaciną. Mówię wam, to jest taka chwacka kobieta. I oni zeswatali Jasia z Manią, odbyło się hucne wesele. Ojej, jedli, pili przez cały tydzień.
Naprawdę.
A po tygodniu Mania posła do kościoła na błogosławieństwo i dopiero po błogosławieństwie mogła być zdano z całym posagiem do Jasia.
A z tymi swatami to wama było tak. Jasio ciągle do nas przychodził, a biadolił, a narzekał, a wzdychał. Gospodarka galanto, robić nimo kto. Tatulo swoje lata mają, matusia chorują, a ja sum. Ja mówię, Jasiu, Jasiu, to się żyń. Cię mnie żadno nie chce. Jak to cię nie chce, taki chłopak jak ty? No tu pójdę nie, tam pójdę nie. Ja zym se tak pomyślała i mówię, a Mania sołtysowa by ci nie pasowała?
Na pewno.
Pasowałaby, ale będzie nie chciała. Ja mówię, Jasiu, niech cię o to głowa nie boli, zostaw to mnie, a ty idź do chałupy. Jasio poszedł, a ja w te pędy z opaskę na plecy i do sołtysa.
Oj, niwa, malina i być jeśli może, a u nas swoje dary składa już w komorze.
U matuli w komorze czarno kura skrzekorze, czarno kura biały kuj sykuj, mamo posag mój. Mama posag sykuje, tato ruble rachuje, narachował pełny wór, zbieraj córko posag swój. Mania posag zbierała, kukułecka kukała, córka posag zbierała, matuś nad nią płakała.
Siwe guzki, siwe płyną między trzciną, Mania się dziś złączy z Jasinia rodziną. Swacino ją odda najpierw matuli, a ta Jasinkowi, który ją przytuli.
Poczekaj ta, poczekaj ta, nie tak szybko, Manie z domy. Muzykanty, zagraj ta nam tu poleckę, to z Manią potańcujmy troszeczkę.
Już się, Maniu, namyśliłaś, ojca, matkę opuściłaś. Jaś cię kocha, a ty jego, wyprowadzisz się do niego.
Głupioś, Maniu, była, żeś ty Jasia chciała, będzie twoja skóra na buncie wisiała. Na buncie wisiała, będzie wyprawiono, a żebyś pamiętała, że żeś ożeniono.
W Mani ogródecku, w Mani ogródecku rozwinął się biały kwiat. Zapłakała Mania, zapłakała Mania, zapłakał cały świat. W Mani ogródecku, w Mani ogródecku zakwitała różyczka. Zapłakała Mania, zapłakała Mania, zapłakała siostrzyczka. W Mani ogródecku, w Mani ogródecku rozwiła się lilia. Zapłakała Mania, zapłakała Mania, zapłakała no i ja. W moim ogródecku, w moim ogródecku rozwinął się kwiaty sen. Zapłakała Mania, zapłakała Mania, zapłakał jej braciszek.
Mamusiu, mamusiu, masz ładnego syna, a będzie cię synowo na ręcach nosiła.
Kalinowy lasek wycinty, wycinty, o nie dejże ci Boże teściowy zawzięty.
Choćby ta synowo złote kołasyła, a to teściowo powize i jest niemiła.
Nie w każdym ogrodzie owoc się urodzi, a nie każdo synowo teściowy dogodzi.
Żeby żaden dobry na teściową nie seda, bo teściowo gorsonisko lący łoset.
Bo kolący łasecieko, cym posieko za swoich teściowy nigdy nie przesteko.
Po cóżeś mnie, moja mamo, za mąż wydała, kiedym ja się w gospodarstwie nie rozumiała? W gospodarstwie trzeba robić, dla kobiety ładnie chodzić, mamusiu moja, moje kochanie. A i mizerocek ze dwa o mnie staranie. A i mizerocek ze dwa o mnie staranie.
Nie jedną mą córko ciebie, staraj się sama o siebie, córuniu moja, córuniu moja. Teraz cię za mąż dała, już nie będę o cię dbała, córuniu moja, moje kochanie.
Cymu, matusiu, płacecie, ze mnie za Jaśka dajecie, on mnie kocha, a ja jego, dlatego wysłam za niego.
Jesteś sobie dziewczyna dorodno, będzie z ciebie gospodyni dobro, jak się będziesz dobrze uwijała, na południe śniadanie dawała.
A na obiad jak słońce zachodzi, kolację jak księżyc na wschodzie, pod wieczorek jak kury zapieją, to się ludzie z ciebie nie wyśmieją.
A nie wydōm na Szymani, nie wydōm, póki do mnie z gorzoliną nie przyjdą.
A nie wydej na Szymani, ty ładny, aż dostaniesz gorzołeczki zaprawny. A dokoła starości, no dokoła, a nie wydej na Szymani sokoła.
A nie wydam na Symani, bo ładno, a już będzie gorzolina dokładno.
Daleko tam do? Trochę mają dzieweczko. No, ej, ciotka się nic nie chcieli.
Jasiu, cicho bądź. Jasiu, taką ci fajną dziełkę naswatałam. Jeszcze od sołtysa cztery morgi wytargowałam, a ty chcesz ją za wodę, bój się Boga.
Myślałem, że się uda.
O! To może być, ale wiesz co? Jak ja mam za flaszkę wódki ci ją oddać, jak tu tyle ludzi? Czym ich poczęstuję?
No, skrzynkę wierzą, zaraz przywiezą.
Wierzę wam.
A nie wydōm na Szymani za wodę, bo by prędko utraciła urodę.
A nie wydej na Szymani, ty ładny, naszy, aż dostaniesz ze dwa pęta kiełbasy.
A nie wydōm na Szymani, nie wydōm, póki do mnie z kiełbasami nie przyjdą.
Kochani, nadesła teraz najważniejsza chwila.
Mania będzie wyda- zdano Jasiewi i to muszę ją zrobić. Mania, wiesz, że idziesz na ciężką robotę. Jak pójdziesz do Jasia, trza rynkowy zaczesać i robić, za plotkami nie chodzić. A ty, Jasiu, pamiętaj, musisz ją miłować, szanować i niczego jej nie żałować. Bo jak nie, to będziesz miał ze mną do czynienia, pamiętaj.
Będę ją miłował, szanował, a roboty nie żałował. A wam starości to sobie na przycisnę.
No, to niech ci się tam szanuje, ta, szykuje ta kobieta.
Już jest po weselu, kończą się zdawiny. Mania już nie panna, tylko gospodyni. Z kamienia na kamień przeskakuje żabka. Mania już nie panna, a tylko mężatka. Byłam na weselu, jestem na zdawinach. Jeszcze się spodziewam, że będę na ścinach.
Poczekaj ta, druchynecki, zdejmujemy z głów cółeczka, bo to już nie pani młodo, ino gospodyni. A i ty, druzbecko, chodź ze mną tu, niepotrzebny ci kwiatysek, bo nie będziesz już druzbował. Nie? Grej ta muzykanty, niech podłoga jęczy, już się jedna łozyniła, niech się z niej więcej. Grej ta muzykanty, niech ja tu nie stoję, wystołam dołeczek, drugiego się boję. Maniusia Jasinia za męża wybrała, a czy będzie dobry, chyba przemyślała.
Oj, nie myśl, Maniusiu, a nie myśl nic złego, a wzięłaś za męża, a Jasia ładnego.
Odechce ci się, Maniusiu, i stroju, odechce ci się, Maniusiu, i stroju, a jak pójdziesz, a jak pójdziesz z widełkami do gnoju. Odechce ci się, Maniusiu, muzyki, odechce ci się, Maniusiu, muzyki, a jak pójdziesz, a jak pójdziesz z pieluchami do rzyki. Odechce ci się, Maniusiu, tańcować, odechce ci się, Maniusiu, tańcować, a jak będziesz, a jak będziesz małe dziecko piastować.
Myślałaś, Maniusiu, że pójdziesz do miasta, a ty pójdziesz do Jasinia, będziesz kozy pasła. Policzże, Maniusiu, snopecki na dachu, a tyle będziesz miała pierwszej nocki strachu.
Pierwszą noc daruję, drugi nie daruję, bo byś pomyślała, że cię nie szanuję. A na trzecią nockę, mój ojcze niebieski, to powylatują wszystkie z łóżka deski.
Oj, wsiadaj, wsiadaj, Maniurze, na wóz, złote warkoce na główeczkę złóż i spódnicę na konicę zabierz jeszcze maglownicę. Oj, będziesz miała tero pełny wóz. I spódnicę na konicę, a zapaskę na łakrackę. Oj, będziesz miała tero pełny wóz.
Jakże ja będę na wóz wsiadała, kiej za wychowanie nie dziękowała. Poczekaj, Jasiu, kochanie, podziękuję ino mamie i wsiądę, wsiądę z tobą na twój wóz. Dziękuję wam, ojcze, dziękuję wam, matko, dziękuję wam tysiąc kroć, żeście mnie zrodzili, dobrze wychowali, teraz już nie będziecie.
Żeście mnie zrodzili, dobrze wychowali, teraz muszę iść od was.
Chodź, Maniusiu, ze mną do mojej wioseczki, a będziemy się kochali jak dwa aniołeczki. Maniusiu, kocham cię, nikomu nie dam cię, oj wezmę cię do domu, nie dam cię nikomu. Będziesz gospodynią, będziesz krowy doić, a jak przyjadę z pola, koniki napoisz.
Oj, wsiadaj, wsiadaj,
Maniu, kochanie,
nic nie pomoże twoje płakanie. Płakanie nic nie pomoże, już koniki stoją w wodzie. Oj, wsiadaj, wsiadaj, Maniu, na ten wóz. Nie wsiadaj, Maniusiu, aż cię jak wsadzi, a mąż pełnioce głodny, to ci się owadzi. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, a jedź sobie z Bogiem, wszystkiego dobrego. A jedź sobie z Bogiem, wszystkiego dobrego.
I tak się zakończyły zdawiny Mani do Jasia. Ale my tu jeszcze troszeczkę pośpiewamy i potańcujemy, bo w świętego Józefa to wszystko możemy. Scenkę i zespół przygotowała nasza koleżanka Lucynka Karlińska. A teraz po naszemu!